Nie wiecie?
Dobra.
Cholera, czemu zawsze się oddzielam? W sumie pierwszy raz, ale...
Nie no, na, no właśnie, na początku to ja cały czas byłem gdzie indziej.
Czekajcie, jeszcze znajdę coś jednego do jedzenia. i-
Ale to denerwuje tak samemu chodzić.
Bonjour Cli. Czekaj.
No, a potem umierasz i musisz dalej. U, mam pięćdziesiąt expa. Mogę coś ten dodać.
Ej, przeładowałem czymś, nie wiem czym.
Nie, teraz... Teraz już nie umrę, mam za dobry ekwipunek.
Bonjour Clip mi się jest do tego, co ja mam.
Jak?
Bonjour Clip, takie naboje.
Aha, dobra.
Ej, znalazłem jakąś wysoką wieżę z drabiną i tam wchodzę i będę widział wszystko.
Z, po jakimś czasie... O, ej, a nie widzisz tam niebieskiego samochodu?
Widzę tak, czekaj.
Nie, to jest magazynek do tego.
No to co, to i tak możesz.
A most to jest gdzie?
Wiem, ale jeden mi wyrzuca, a drugi bierze wtedy.
A most? To, to daleko?
Nie wiem, czy daleko masz.
Dobra, Michał, cały czas chyba wziąć ten.
Czekaj, mogę coś zrobić.
Ej, no most.
Kurde, chciałem zrobić...
No już. Survival.
Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie wy jesteście. Dużo widać, ale nie widać was.
<laughs>
Mogę zrobić wooden plate. Desek.
Czekaj. Ja idę do samochodu już. Znajdźmy Marcina i wtedy coś róbmy.
Dobra. Ej, gdzie mi to wooden plate poszło?
Na ziemię.
Aha.
Ej, widzę tą e, stację, co wtedy było tych siedemnaście zombie.
No.
I to właśnie most tam jest obok.
Dobra. Bierzemy kaczu samochody i lecimy.
No to jednym możemy pojechać.
Ale po co jak są dwa, jak ten...
Bo tamten, tamtym dojadę i tak kawałek, no to bez sensu.
Dwie... No dobra, dawaj. Ej, czemu ja
Nie.
Jak się schodzi po
prowadzę?
Bo zmieniłem sobie.
drabinie, żebym nie spadł.
Dobra, to gdzie jedziemy?
Ups.
W lewo, w prawo?
W lewo chyba.
Tam jest stop. Nie przy... Ale pojedziemy w lewo, dobra.
Ja idę do tego, tego. Ej, chyba złamałem nogę, bo nie mogę biegać.
Chociaż dobrze by było... Ups.
Ej, ja tu byłem, dobra, jedź prosto. E, Tu jest, tu są moje bronie, czekaj.
A się powoli hamuje.
Jest plecak, jest plecak!
Dawaj.
Czekaj. Bo tu mnie wtedy zabił. O you bitch. Zgiń. Jest, tu są moje bronie.
Nice.
Wtedy mnie zabił tutaj. Czekaj, nie tak.
Dawaj, pięć procent.
Gdzie ja cię zabiłem?
Nie. Wcześniej, jeszcze wcześniej, wcześniej.
Ej, to ja wezmę tą broń.
No. Czekaj, co ja tu mogę wziąć? To mogę wziąć. Flarę wezmę. Naboje. To.
Ten samochód coś ma?
Smoke grenade.
Jaki jest cel tej gry?
Muszę wytrzymać jak najdłużej.
Te.
I mieć fan.
Ale tu można w końcu zbudować swój dom i tak dalej.
No, można farmę.
Czekaj, zobaczę, co mam tylko. Maple Strike. Czy ja to mogę? Mam dwadzieścia osiem naboi. Ale o co chodzi z tym safety?
Nie wiem. To jest chyba... Nie mam pojęcia.
Strzelanie. Strzelanie.
Dobra. Lecimy dalej.
Jedź, jedź prosto. Marcin, gdzie ty mówiłeś, że jesteś?
Przy tym. <clears throat> Przy... Poczekaj chwilę.
No tam yy, przy porcie.
Mhm, przy porcie.
Hmm. To jedziemy prosto i w lewo.
Jedziemy, no jedziemy, jedziemy przy, przy tym, przy brzegu. Powinniśmy go znaleźć. dziesięć procent.
O, nie, nie, nie wziąłeś paliwa stamtąd?
Wziąłem, wziąłem.
No to dobra. O, tu jest
O, jakiś fort.
Dopi...
militaria.
Dopiero idę tam, nie?
Chodzimy tam? Będzie dużo rzeczy.
Nie, ale jedź! Marcina znaleźć.
Dobra, jedziemy po Marcina, no.
W lewo będzie port na pewno.
Ej, jaka droga? O, jaka ładna droga.
No jak wojsko ją robiło, no to he he he.
Na pewno takich w Polsce nie ma. O!
Jestem przy tych
W lewo.
Tak! Tu jest most!
dwóch...
Obok mostu było.
Jestem przy tych dwóch...
Dobra.
Jestem przy tych dwóch robotnikach i kucharzu.
Dobra, zostawiamy tu samochód. Marcin, panie, wiesz gdzie jest most?
No widzę.
Idź do mostu.
Widzisz most?
Mhm.
To jesteśmy tu.
Widzę zombie.
Zmiażdż ich.
Nie mogę strzelać.
Bo wziąłeś safety.
A no tak.
Safety water.
O fuck.
Leci następny.
O fuck. Dajem. Dobra. Dobrze, że mamy broni znowu dużo. A ty pipo. Zastrzel.
Te są kurde mocne. Czyku, szesnaście naboi mi zostało.
No też mam mało.
No, traf go.
Strzelacie. Słyszę strzały.
Strzelamy.
Słychać strzały.
Mogliśmy ich samochodem przejechać. Dobra. Marcin, przybyliśmy na ratunek.
O jest! Znalazłem naboje.
Co? Hmm?
Przybyliśmy ci na ratunek.
Super.
Ej, nie, ten... To jest...
Mamy samochód, mamy benzynę.
Tylko że ja mam, kończą mi się zapasy wody i tego.
A nie, bo ty jesteś nie tu.
Po drugiej stronie?
Nie, jeszcze nie ma mnie nigdzie.
Nie wiem.
Jak słyszał strzały przecież.
A jak idę, to mam most po lewej. A po pra...
A.
Aha, okej.
A po prawej jest ten. Już prawie dochodzę. <laughs>
No.
<laughs>
Dobra, to my jesteśmy na moście. W tym czołgu coś było?
Wiecie co, tutaj się respawnią te itemy w tych miejscach, więc...
Jak przejść na drugą stronę mostu?
Ej, ej.
Nie da się chyba.
Jestem w jakimś miasteczku obok.
No właśnie tam chcieliśmy cię znaleźć, ale to musisz przyjść do tego, bo ja nie wiem.
O nie, muszę?
Nie no, ja idę w stronę miasteczka.
No nie wiem gdzie. Powiedz mi, gdzie jesteś od mostu. A gdzie jest to miasteczko?
Co?
Czekaj, Kaczor na mnie.
Jakbyś... To idź po samochód i jedź do przodu po prostu.
Dobra.
I to jest to pierwsze miasteczko, w którym byliśmy. I znalazłem dobrą lampę, więc możemy gdzieś sobie znaleźć dobre miejsce do siedzenia już.
Tu jest znak stop.
Ja wyglądam jak typowy ten <laughs> policjant taki.
Tam się coś dymi. Ja taki typowy kowboj, zaraz zobaczysz.
A ja taki kurwa jakiś chuj wie co.
<laughs>
Dobra, gdzie jesteście? Bo ja tutaj... O, widzę cię, Marcin!
O, elo.
Idę po samochód.
Zombie tu jest, uważaj po lewej.
Mhm.
Ej, jak coś, to chodź, wejdźcie na drogę z tymi zombie i zabiję ich.
Bum.
Jaki górnik! <laughs> Jaki górnik!
Bum.
Ale w którą stronę ty mówisz prosto?
Bum. Prosto jedź.
Tylko nie stójcie na drodze teraz.
Słyszę samochód. Jest.
Dobrze, jestem w mieście. Dobra.
Marcin, odsuń się!
Odsuńcie się. To jest zombie? Nie. Dobra.
No, tu leci.
Dobra, parkuję samochód, bo nas można zamordować.
Ej, patrzcie. Słuchajcie.
Idziemy, idziemy na piechotę.
Tylko nie wchodźcie w to, to co tu stoi, bo to wam krwawienie daje.
Ej, jak ktoś ma ten, yy, te, te naboje jakieś, to
Ej, masz Winchestera?
ja
Tak, bo tu są naboje do niego.
mam y, lever action i outfield. Do jednego wchodzi slugs,
Ja mam ma Magnuma Colta.
do jednego wchodzi slugs, a drugiego wchodzi ten, ten bonjour. Dobra, ja mam slugs i bonjour. Wy czego potrzebujecie?
Zobacz, jestem cowboy.
A patrz, <laughs> ja jestem angielski ten policjant. Ciach, ciach! I mamy rapier! Rapier! A ty jesteś typowy kowboj. Jeszcze masz tą minę.
Hmm.
Dobra, oczyszczamy to miasto i to będzie nasze miasto.
Znaczy one i tak się zrespią.
Kafe.
Lepiej sobie jeden dom wybrać i tam siedzieć, bo ja mam taką lampę, która świeci.
Tu są zombie, chodźcie. Ej, tu jest tych siedemnaście zombie.
<gasps> Idę po samochód.
Uciekaj.
Idę po samochód.
Idź pod samochód.
Dobra.
Ej, górnik, uciekaj.
Ja się kładę.
Górnik.
Nie, one mnie nie zobaczą.
Ta? A jak się położy i samochód przejedzie, to, <laughs> to żyje?
<laughs> Nie. Dobra, Marcin, musisz w ostatnim momencie odsunąć się.
Dawaj!
Dawaj, odsuwaj się, odsuwaj się! O tak! Umarły wszystkie?
Ale killstreak! Ale killstreak.
Umarły wszystkie?
No.
Nice. <laughs> Good.